Myśląc o środkach z Funduszu Odbudowy, będziemy mogli z-, z-, zbudować sporo zdolności gospodarki do, do dalszego wzrostu i po części też trochę zbudujemy rzeczy potrzebnych nam do większej odporności, na przykład na, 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 na takie paskudztwo, jak pojawiło się nam w zeszłym roku. Więc myślę, że będzie tutaj mogło być sporo środków zainwestowane w różne rzeczy pro, pro, prorozwojowe, wiele w, w Zielony Ład, wiele w cyfryzację gospodarki, które w sposób naturalny będą wspomagały przyszły poziom P K B. Trochę wydamy środków też oczywiście na wsparcie medyków, no bo ubiegły rok pokazał nam, że ta sfera jest mocno niedoinwestowana i nie tylko w takich bieżących poziomach liczonych w łóżkach szpitalnych, ale też w, i w zapasach, które ma na, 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 na czas nieoczekiwany, jaki przyszedł na przykład w zeszłym roku. My okazaliśmy się przynajmniej na początku no, bardzo wyjałowieni z takich zapasów i z takich potrzeb, a oczywiście takie zapasy trzebi się wtedy, kiedy, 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 kiedy chce się bardzo dużo oszczędzać i oczywiście kiedy mówi się o prowadzeniu racjonalnej polityki, ale ona czasami jest aż za, zaoszczędnościowa, za racjonalna. I być może oczywiście te środki posłużą również tutaj na pewnego rodzaju kompensaty tych niedoborów z poprzednich lat. Myślę, że nasza gospodarka dobrze przyjmie stosunkowo duży strumień środków, które się pojawią. Możemy dyskutować, czy można by je było lepiej, jakoś ciekawiej rozdysponować, czy bardziej one powinny być kierowane do wykorzystania przez sektor publiczny, czy bardziej przez sektor prywatny. Kto powinien mieć możliwość większego wypowiedzenia się, na co idą te środki, już nie tylko ze względu na takie strumienie duże i, i, i że tak powiem, cele takie kierunkowe, ale również już te wydawanie na samym dole i, i wskazywanie celów takich lokalnych. Tu oczywiście było bardzo wiele dyskusji, jak to zwykle jest na, na, na styku polityki i gospodarki, no ale myślę, że dobrze, że będziemy mieli du-, du-, duży, duży zasób środków, natomiast trzeba to przede wszystkim oglądać w kontekście tego, że nasi zacni sąsiedzi z krajów Unii też będą dysponowali takimi środkami. Jeżeli my mielibyśmy ich nie mieć, a oni tak, z różnych powodów, no to oczywiście stawiałoby nas to w znacznie bardziej niekorzystnej sytuacji gospodarczej. No, można by było też oczywiście dyskutować, co by było, gdyby wszyscy nie mieli tych środków, aczkolwiek no, myślę, że na coś takiego, takiej zgody prostej politycznej w Europie, zwłaszcza kiedy naobiecywało się krajom szczególnie poobijanym pandemią silne wsparcie, myślę tu przede wszystkim o krajach południa, no to oczywiście to, to, to by było bardzo trudne zrezygnowanie z takiego pomysłu.